Witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w grze Grand Theft Auto pięć, a, albo inaczej G T A pięć, w grze, którą obiecałem wam już od bardzo dawna. Dokładniej mówiąc, to jesteśmy w G T A Online i w dzisiejszym odcinku jest, jak wiecie, Wigilia, także oczywiście życzę wam miłej Wigilii. Jak widać, piękna choineczka ubrana tutaj w G T A, bo tutaj została dodana. I w dzisiejszym odcinku, że jesteśmy w G T A Online, no to nie, mo-, nie mógłbym być sam oczywiście, więc dzisiaj jest ze mną oczywiście Kamilos. Powiedz, co ty oglądasz w ogóle?
Witam was, Kevina samego w domu. O.
Kevina samego w domu, ciekawy ten Kevin sam w domu, jakiś... Jakiś taki animowany taki chyba bardziej ten Kevin sam w domu.
Ładny ten mój dom, nie? Ładny, idę się soczku napić.
A to jest bardziej yy, mieszkanie. E, także witam was w obiecanym odcinku.
O, mieszkanie.
Dzisiaj z okazji, że jest Wigilia, no to wiadomo, postanowiliśmy coś...
Zerujemy soczek.
Post...
Patrz, soczek zerujemy.
<laughs> Postanowiłem coś nagrać po prostu wigilijnego.
O, shit.
Znaczy nie wigilijnego, bo w sumie G T A pięć, no to wiecie. Tylko po prostu z okazji, że jest Wigilia, no to postanowiłem nagrać coś, co pojawia się u mnie praktycznie w ogóle. Bo G T A kiedyś, tak rok temu w sumie dużo G T A nagrywałem, a teraz przez rok praktycznie nie było chyba. Przynajmniej sobie nie przypominam, że nagrywał. Ogólnie tak wygląda moja postać w G T A Online, jak widać, no zarośnięta cała. Ogólnie to nie patrz, nie zwracajcie uwagi, nie, nie czepiajcie się, jak ona wygląda, bo wygląda, op-, wiecie, paskudnie, wiem o tym. To s-, chciałem po prostu tutaj dopasować ją w miarę. Oczywiście nie jestem blondynem.
Że przez to okno nie da się wylecieć.
<laughs> Nie chcę się wylecieć. A propos latania, to może tutaj nie będę przydłużał. Lecimy sobie, myślę, na zewnątrz. Chodź, idziemy, idziesz na zewnątrz. Zaplanowałem ogólnie dzisiaj, że będziemy sobie latać furkami.
Idę. Czekaj.
E, później może jeszcze, nie wiem, po-, spróbujemy porzucać się śnieżkami.
Chodź. Musisz zmienić tą furę, pamiętaj. Yy, a.
Wiem. A, właśnie, bo ogólnie to zaraz zobaczycie w sumie. Czemu mi wyszło do garażu? Ja chciałem wyjść na dwór, a nie...
No bo kliknąć do garażu pewnie, bo tam są wybory do garażu.
O, <laughs> tutaj jest garaż Kamilosa.
No, ukradł garaż, no co ja mogę powiedzieć, no.
Jakieś tam samochody. Dobra, ogólnie, aha, dobra, wyszło mi. Jesteśmy tutaj. Tylko ja bym chciał, oczywiście piękny śnieg, ciekawe, ej, można, no i nie można śnieżek robić. Dajcie w komentarzach znać, czy dało się, czy wam się, czy wy mogliście robić śnieżki, bo na przykład rok temu dało się te śnieżki robić, a teraz się tych śnieżek robić nie da.
Uważaj. Jezu!
I urwał mi drzwi w moim super samochodzie. Ogólnie to nim sobie dzisiaj jeździć nie będziemy, bo to jest mój najlepszy samochód, tylko ty zaraz też sobie zmień ten samochód.
Czekaj.
Dawaj może futa sobie weźmiemy. Bo ogólnie...
Nie, ten jest mój driftowóz, ten zostaje.
No weź te, te futo, ja wezmę futo.
Ale ja tego sobie zrobiłem pod drift specjalnie. Patrz, jaki spoiler jest nawet.
A co ty sobie z nim zrobiłeś?
No spoiler, w ogóle środek jest cały doposażony, pamiętasz? Chodź zobacz, co wejść do niego.
A, dobra, zaraz wejdę. Ogólnie to...
Zegary dodatkowe i w ogóle.
Dobra. Ja sobie chyba, nie wiem, zostaję sobie tą furę, bo ona jest taka średnia do taka driftowania.
Ten. Dobra, ogólnie to też, jeżeli będziecie chcieli więcej G T A na kanale, żeby ono się pojawiało więcej niż raz na rok.
Idziemy do siebie furę wymienić. Chodź.
Raz, no, no to dawaj. Niż ra, raz na rok, to zostawcie tutaj, myślę tak z, nie wiem, ile łapek, tak z trzydzieści łapek zostawcie. Jak tyle zostawicie, to obiecam, że G T A Online tutaj się będzie pojawiać dużo częściej i będzie ono się pojawiać na pewno z, z wieloma osobami, nie tylko z Kamilosem, ale z osobami dużo różnymi z innych kanałów po prostu.
Gdzie jest twój dom? Bo ja nie pamiętam.
Lecimy sobie. No ja mam lepszy samochód, dobra, się nie będę wyprzedzał!
Czekaj. Us.
Dobra, już.
A!
Drive mistrz, kur... <laughs> Zapomniałem, że jesteśmy w G T A, że to nie farming i że tu można sobie auto zniszczyć. Za dużo farminga.
Kurwa, on miał.
Za dużo farminga.
Czekaj.
Macie rację.
Dobra, to ty jedź do swojego mieszkania, ja jadę do swojego, bo muszę auto naprawić.
Macie... Ogólnie to macie rację, za dużo farminga ostatnio było, żebym w końcu G T A nagrał i... Zobaczcie, teraz jeździć w G T A nie umiem. Ale to też w sumie wina śniegu jest.
Fuck you, cepie.
Wina śniegu to jest, dobra.
Fucka cepowi pokazałem, bo mi wyjechał.
Ogólnie to w sumie wam... W sumie to ja wam mogę pokazać mój garaż. Tylko ostrzegam, że nie ma jakoś mega wszyst-, ostrzegam, że nie wszystkie fury są yy, stuningowane i wszystkie są kurde zajebiste, co nie? Zaraz zobaczycie zresztą. Yy, to tak, to jest mój garaż, w sumie mogę wam pokazać. To jest mój najszybszy samochód, mój najszybszy samochód. Yy, jeden w sumie najszybszych samochodów w grze po prostu. To jest mój najlepszy samochód, ale on też jest w grze najlepszy. Yy, tutaj takie furki, mam ogólnie taką sobie furkę kupiłem, bo ona była za darmo.
Ja się tej korwety ja nie bierę, bo ona się ślizga strasznie, do dupy jest.
Ona był, ten samochód był za darmo, więc sobie go dzisiaj nawet kupiłem.
Ty, a ten twój to jak? Y, ten co przed chwilą nim jechałeś, też się tak ślizga jak ta... Y, on ma na co napęd, na tył czy jak? Ten, którym jechałeś, ślizgał się czy nie?
Nie no, na tył ma.
Czy na cztery ma? O, ta moja korweta strasznie się ślizga.
A nie wiem nawet, nie zwróciłem uwagi zbytnio.
No, którymi kołami kręci?
No na, no tył, ale czy cztery na cztery?
Jak ru-, ale ta, ale jak ruszasz, to którymi kołami kręci?
Nie wiem.
Bo jak kręci wszystkimi, to jest cztery na cztery.
Mi się, mi się wydaje, że chyba cztery na cztery jest ten samochód.
Bo moja korweta jak ruszam, to tylko tylnymi kręci.
Bo wiem, że z tyłu, no to... Nie, chyba, na cztery, nie, nie wiem, zaraz zobaczę. Ogólnie takie furki mam właśnie. By się ktoś ciekawił. O, to jest największy złom, którym chcę właśnie dzisiaj driftować. Nie wiem, brać futo czy nie? Powiedz.
Wiesz, futo, a ty pamiętam jak je zrobiłeś w ogóle.
Bierzemy futo? <laughs> Takie zardzewiałe ja mam.
Wiem.
<laughs> Takie zardzewiałe. W sumie tamten samochód też się dobrze driftuje, jest szybki.
Ty, ty se dom zmieniłeś, czy jak? Czy mi się wydaje?
Nie no, ja, nie, ja mam cały czas w tym samym miejscu. W miarę.
Nie, ten sam jest.
Dobra, ja chyba wezmę tą.
Ja bo myślałem, że...
To ty zmie- to ty bierzesz futo czy nie? Powiedz.
Ja już przyjechałem do ciebie.
Ale futo?
Nie.
Dobra, to biorę to auto. No i Franklin do mnie zaraz będzie dzwonił.
Jakiś driftowóz weź.
Franklin, wypiernicze. Ogólnie to właśnie...
Albo we, weź, weź ty futo, jak nie masz innego driftowozu.
Znaczy, ale ten samochód mój właśnie dobry jest do driftowania w miarę, ale futo by było fajnie. Dobra, jadę tym. Jak ty będziesz lepszy, miał dobre furę, to ja też biorę te.
Bierz futo.
E, ogólnie to właśnie też ostatnio była aktualizacja z Franklinem. Tutaj dodatek taki fabularny do G T A Online.
Nie bierz tego.
Co? Czemu? Nie, ja sobie biorę ten.
Nie, weź futo, to ja też jadę po futo. No to jest do dupy.
No to przyjedź.
Ono ma na tył napęd, bo widzę jak się ślizga.
A nie, ono nie jest cztery na cztery jednak.
Widzę, jak się ślizga.
Myślałem, że jest cztery na cztery.
A!
Co się dzieje tam?
Urwałem ten. To jego nawet nie wiesz, bo to sensu nie ma. Bo nie będziesz mógł jeździć nim.
Dobra. Okej, tu weźmy jakiś, właśnie dawaj, fu-, bierzemy futa, bo to ten, fajne auta. Podriftujemy sobie trochę, a później, później se, yy, myślę, że pobawimy się z ludźmi.
Wolne to są.
Podajemy im prezenty na pewno. To jest rzecz, która jest bardzo ważna dla mnie.
Kulki w łeb, to będą prezenty.
No ale nie tylko w łeb, no.
No dobra.
<laughs> Wiem, że jest Wigilia i nie powinienem takich filmów nagrywać, ale to jest G T A, więc wiecie. <laughs> Chcieliście G T A, no to macie, no kurde. Dobra. E, to pod, podjechać do ciebie tym futem?
Ale tym się zarąbiście driftuje, Jezus. To chodź do mnie. O, możesz podjechać.
Dobra, zobaczcie, jak się tym futem driftuje. To jest, znaczy to nie jest może najlepszy samochód do driftów, ale to jest jeden z najlepszych takich, nie? I on jest kurde dla każdego, bo jest dziewięć tysięcy kosztuje.
Czekaj, teraz... Czekaj, słuchaj, ja teraz robię porównanie, który lepiej driftuje, czy Nissan, czy Futo.
Zobaczcie, jak to driftuje. O kurde. Ale na tym się się zarąbiście driftuje, powiem ci.
Mi się mi się wydaje, że Nissan będzie lepiej.
To ja do ciebie lecę już.
W ogóle koła muszę sobie w nim zmienić.
Właśnie, w sumie koła takie. Są jakieś zimowe, fajne koła? Jakieś, nie wiem. Nie wiem, zobacz, zresztą dobra. Eee, gdzie, wy, gdzie, gdzie lecimy z ten?
Futo ma małego kopa. Futo ma małego kopa. Ale zarąbiście się też driftuje.
No wiem, ale on jest, on jest najlepszy, nie? Tak można bokiem sobie fajnie jeździć. Czekaj, bo już zapomniałem, jak się bokiem jeździ. Za dużo farminga, tak jak mówię.
Patrz ja.
O. O! Kurde. Dobra. Yy, także możecie w sumie dawać propozycje na kolejne odcinki. Okej, to takie twoje futo. Gdzie lecimy?
Patrz na mnie.
Gdzie lecimy? Ej, właśnie sobie.
Czekaj, bo ono ma ciężko ruszyć, patrz.
Patrz, jak to się fajnie driftuje. Ej, to dawaj może na ten parking do ciebie, jak zawsze. Bo my ogólnie dużo s-, graliśmy w G T A poza odcinkami. Yy, sobie. Ogólnie mój stan konta to jest taki, czyli prawie trzy miliony. Przygotowałem się na dzisiejszy odcinek. Zrobimy napad na Cayo Perico, żeby nie było, że biedny jestem.
Mhm. Mój też jest zbyt ciekawy stan konta.
Jego, to, jego jest dużo ciekawszy. Nie powiem, ile ma pieniędzy. Jak zgadniecie, to kurde, serduszko wam dam normalnie.
Aha, no wątpię, czekaj.
Mo-, mogę powiedzieć, mo-, mogę powiedzieć, że poniżej miliona. Tak. Więcej wam nie podpowiem.
Na pewno.
<laughs>
Poniżej stu tysięcy ja bym powiedział.
Poniżej stu tysięcy. <laughs> Ciekawe. Poniżej stu tysięcy.
Ale dupą rzuca tym.
Ale właśnie to jest...
Nie, ono jest do dupy, ono ma to, na tył napęd i patrz, jak ciężko rusza.
Ale nie, dobry jest właśnie. Bo ty właśnie, ty się musisz tak rozpędzić, tak jak ja, zobacz. Zobacz, jak ja pięknie bokiem co latam. O, patrz. Nie, nie, nie ten, jak ruszasz, to nie zaczynaj od razu driftować, tylko po prostu najpierw się rozruszaj, nie? <laughs>
To po tym ś- śniegu nie bardzo.
Dobra, nie będziemy cały czas driftować w tym samym miejscu. Gdzie lecimy jeszcze? Jest dużo miejsc znam w G T A, bo ogólnie to tą mapę kurde w małym paluszku mam. I znam ją na pamięć, więc ja dużo z nie, znam takich miejsc, gdzie można sobie podriftować. I dawaj może teraz podriftujemy.
Co chcę zrobić? A na pewno na tym odcinku chcę zrobić, chodź ze mną.
Dawaj podrift... Dawaj może choć podriftujemy se do buta. Znaczy pod butem. Znaczy wiesz gdzie.
Chodź ze mną, bo wie, tak, wiem, wiem.
Gdzie?
Łe! Pomoc!
Dobra, to dawaj ciśniemy do buta.
Ja muszę wziąć te, naprawić samochód, bo mnie coś strzeli.
<laughs> Co, już rozdupczyłeś samochód?
No, odpadł mi ten zderzak i drzwi.
Oj. <laughs> Jak to go zawróciło. O nie.
Czekaj, pa, tak się zawraca samochodem.
A... Ale brakowało G T A ogólnie. Bardzo. Także piszcie propozycje swoje, jakie właśnie tu odcinki specjalne mogę robić, bo na pewno nie będę takich robić zwykłych, że nie wiem, gram po prostu, że zarabiam pieniądze, tylko właśnie takie specjalne, jak dzisiaj na przykład.
Czekaj, ja wezmę se, ale to auto jest...
Bo moim zdaniem nie ma sensu nagrywać takich zwykłych, że misję sobie robię czy coś i że zarabiam pieniądze. Chociaż jak będziecie chcieli, no to wiadomo, to od was zależy. Tak jak mówię, G T A to jest gra, którą... Jedna, jedna z gier, którą najwięcej gram praktycznie.
Chodź, jedziemy.
Bo jak sprawdzałem na przykład na moim y, launcherze, ile mam przegrane w G T A, i to tam pisało, że on tam y, sześćset osiemdziesiąt, nie wiem, nie wiem ile dokładnie, ale jakoś koło prawie siedemset godzin mam przegrane. Mm, więc moim zdaniem to jest dużo, bo, bo ja nie gram dużo w gry, poza odcinkami na przykład, a w G T A tutaj mam dużo przegrane. Jeżeli, jeżeli chodzi o fabułę, no to też ten, graliśmy, zresztą wiecie o tym, że, że ta fabuła była ogrywana u mnie na starym kanale jeszcze. To stare dzieje już w sumie. <laughs> Dobra, <laughs> driftujemy pod butem.
Luz. Ja ze środka jeżdżę.
Raz.
Patrz w ogóle, jaki ja mam wydech w tym futo.
O!
Patrz, jaki ja mam wydech w tym futo, gdzie cię wywiało.
No driftuję w koło buta, no. Do buta nie...
Patrz, jaki ja mam wydech w tym futo.
Nie, musicie niestety wybaczyć, ale do buta dzisiaj nie pójdziemy, bo Wigilia, no to wiecie, nie wypada.
Patrz, jaki mam wydech w tym futo.
Dobra. Kolejne miejsce zaliczone, lecimy w kolejne miejsce. Gdzie by teraz pole... O, dawaj!
E, patrz, jaki ja mam wydech w futo. Widzisz mój wydech?
Ej. No widzę. <laughs> Ej, to dawaj teraz w kolejne miejsce. Teraz lecimy pod mój klub nocny. Bo tam też jest taki fajny parking. Tam można jeszcze fajnie podriftować.
Ty masz takie koła zwykłe, ja mam takie zarąbiste w tym futo.
Wiem, no bo kurde, nie, nie podobają mi się te bramy.
Ja ostatnio sobie podkręciłem to futo.
Kręciłeś se?
A podkręciłem sobie to futo, spoiler sobie dałem.
Moje, moje chyba jest na maksa stuningowane, ale nawet nie wiem.
Łe, ty, ty, ty tu skręcasz, matole! Urwałem trzy latarnie po drodze.
No wybacz, to nie da się kierunkowskazu dawać. Ale zobacz, taka niby gra o samochodach, powiedzmy, że samochodach, yy, i się kurde kierunkowskazów nie da dawać. No to jest trochę takie
Bo tam, ja zapomniałem w ogóle, gdzie my jedziemy, bo tam jest twój ten.
złe.
O, ale bokiem wejdę.
Albo jak...
Łe!
Wow, jak to ładnie oświetlone jest. Ogólnie to też tak jak mówię, propozycje piszcie, bo możemy też na przykład nagrać odcinek online, w sensie na takim prywatnym serwerze, na przykład na FiveMie, bo wcale nie, nikt nie powiedział, że na, na online to trzeba robić, także wiecie, ja się trochę znam na tym. Yy, Boże, klientów mi rozjeżdża, hop, nie mogę. Ej, weź, dawaj tak się rozpędź i dawaj wiedziesz.
<laughs> Uwielbiam to.
O Boże, jakie to będzie piękne. Dawaj.
Policja po mnie jedzie. Lester, halo!
O już! Ja myślałem, że jeszcze nie jedzie, a ten już jedzie po niego. Czekaj, ja sobie tutaj o.
Lester, dzwonię do ciebie.
Lister nie odzy... Ten, Wigilia jest, to nie przeszkadzaj mu. Boże, chłop dzwoni na Wigilię.
Cicho bądź.
Wigilia jest, kurde, dzwoni do ludzi, ja nie mogę.
Pierdylaj mi policja. O, przyjechali akurat.
Ale zobacz, że... Ej, słuchaj, w sumie to dzisiaj policja też przecież Wigilię ma, no to... Może nie wszyscy, ale... O, tu przyjechała, przyjechały policja, czekaj.
Znowu przyjechali.
Czekaj, ja zamach na nich zrobię, czekaj, ja jeden zamach na nich. No, niespodzianka, no kurde.
Tomek. No dobra.
Sorry. O, siema policjo. No co we... Policja we mnie walnęła. Czaisz to? Ej, policjo. Ej.
Pierdylaj!
Polic... Hm.
Aj, koniec.
<laughs> Sam chciałem to zrobić, ale mnie na szczęście wyręczyłeś. Bo jak ja bym zaczął, to źle by się to może skończyło. Dobra, dawaj może... A, bo cię policja goni. Hm. I przypał trochę. Dobra, lecimy. O Boże, jak driftuję w ogóle, czekajcie. O, muszę tak jechać. Co ty tymi bombami rzucasz tak? Czekaj. Później jeszcze pozabijamy ludzie. Spokojnie.
O, rozpędziłem się.
Yy, żeby nie było. Jesteśmy w G T A, mimo że jest Wigilia Święta, no to i tak ty, wiadomo, trzeba zrobić coś takiego, rozwałkę. Yy, Boże, ta policja się respi tak przed... Nie wiem. Ej, zobacz, Wigilia jest i oni dalej jeżdżą. Myślałem, że będzie ich mało. Ty widziałeś, co tamten zrobił policjant tym radiowozem?
Nie bardzo.
O ten o, patrz. Czy ty widziałeś? Ja nie mogę. Ja to chyba nawet nagrałem, ale nie wiem, czy dobrze to nagrałem. <laughs> Ten wybucha wszystkich. Dobra, ja, ja na razie, ja sobie na razie odpuszczę zabijanie ludzi.
O, ja próbuję się zgubić. Czekaj, jadę po Nissana.
To ty se zgub. Ja, ja sobie jeszcze podriftuję futem tutaj pięknie. O, wiem gdzie podriftuję, pod komisariatem. To będzie najlepsze miejsce, żeby rozpętać, kurde, ten pościg.
Czekaj, ja muszę jechać po Nissana. Jedź! Tym futem zasranym.
Nissana. Dobra, gdzie by to... Ej, tu nie ma w sumie tak parkingu. Czekaj, tu jest parking przecież. O.
Oho, dobra, ja wiem, co ja muszę zrobić.
A tu nie ma takiego fajnego miejsca. Takiego na driftowanie. Taki trochę przy...
Szybko, Lester. Pomocy! Jak chcę zniknąć z, z radaru, Lesterku.
Boże, Wigilia jest, kurde, dzwoni do Lestera. Czekaj, ja bym sobie w... za... wziął jakiś inny samochód teraz. Czekaj, ja sobie wezmę...
A nie mam kasy. Łącz akurat. O, o, nie mam kasy na...
<laughs> Ej! Słuchaj! Bo teraz już każdy serduszko dostanie, bo powiedziałeś, że nie masz kasy. A ty co chcesz zrobić?
Policja zgubi, dobra, niech mnie zabiją.
Aha, dobra, no to już, to mogę powiedzieć, poniżej stu dolarów masz na koncie. Ale dokładnie to nie powiem.
Poniżej se- sześćset na pewno.
Ale jak to się stało, że ty masz tak mało pieniędzy?
No nie wiem. No stało się, niefortunnie się stało, no co ja mogę powiedzieć.
<laughs> Co? Jak to się stało?
Niefortunnie się stało, tyle.
Niefortunnie, ciekawe. Dobra. Ej, dawaj teraz pociśniemy se na molo. I na molo se tam porobimy coś fajnego. Dawaj teraz się z, z ludźmi trzeba pobawić.
Ja biorę Nissana.
Dawaj.
No to dlatego... O, ja, ja Dodge'a wezmę, o!
O. <laughs> Dawaj.
Dodge'a bieremy i jedziemy. No co?
Ja, ja sobie biorę tego mojego ten.
Nie no.
W sumie, czekaj, ja mam...
Czego?
Czy, czy ja nie mam w przypadku czołgu kupionego? Tylko ja nie wiem, jak się czołg zamawia. Bo ja mam czołg, tylko... Czekaj, pojazd? A może to w dużych pojazdach?
To chłop ma.
Nie. Nie wiem. Co mnie babo roz... O ty kurde szujo, dobra, skończyło się, dobre. Miałem być dzisiaj dobry, planowałem przynajmniej, ale jak widać, no ludzie tutaj nie...
Chodź, chodź pod mój dom, znaczy obok.
No. Dobra, lecę. Niestety tutaj mnie zmotywowaliście, czekaj. Muszę tutaj kogoś zabić.
Czekaj, ja już jadę do ciebie, czekaj, ja jadę.
Ej, no przez tą mgłę ja nie widzę tych policjantów, halo. Spokojnie, nie róbcie tego w domu jak coś.
Nie róbcie! Dzieci, to nie wolno.
Nie wolno tak robić. <laughs> Dobra, lecimy. O kurde, policja mnie goni. Dwie, trzy gwiazdki mam. Ja zabiłem dwóch policjantów, mam trzy gwiazdki. No, chyba kogoś coś boli. Ty, co tych tak dużo radiowozów? Patrz. Zobacz. Dobra, wypierni.
Ale się wyrobiłem przed radiowozem.
Drive mistrz. Dawaj, lecimy na molo.
Ale się wyrobiłem przed...
Patrz, patrz, patrz. A!
Nie, nie gonię.
Dobrze. Stare czasy.
Ale urwał!
Stare czasy wracają. Czekaj, potrącania motocyklistów. Czekaj. Patrz, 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 widzisz go, widzisz? Patrz, dobrze! Ale zarąbiście się po tym śniegu jeździ, nie?
Nie widzę nic. <laughs> Jezus.
Czekaj, papa, kolejny, kolejny. Pa, prawie dwóch naraz sprzątałem. O, stare czasy. Sta, sta, o kur...
Policja! Jezus! <laughs> Spoilerem go strzelłem.
Starzy, starzy widzowie na pewno pamiętają tak, takie czasy. Potrą...
Tak w ogóle to ktoś tak jest. O.
No jest, na pewno ktoś jest. <laughs> No to nie moja wina, że YouTube jest upośledzony.
Jedziemy! O!
Dobra, dawaj, o, dawaj tutaj. Ej, dawaj, ja coś zam zamach zrobię na nich, czekaj. Ej, jakim cudem tu jest śnieg?
Dawaj.
Znaczy, może to nie jest śnieg, nie, może to jest...
Nie, to nie jest śnieg, tu nie ma śniegu. Dawaj, wjeżdżamy na górę, na górę wjeżdżamy i uciekamy tym.
Odsuń się! Prawie zabiłem chłopa. Ty piernicze.
Dawaj, wjeżdżamy do góry i... Słyszysz? E, dawaj.
Święte... Wszystkiego najlepszego.
Z okazji świąt. Święta!
E, dawaj, wyjeżdżaj do góry i będziemy później skakać. Skoczymy z tego.
Święta! Ej, jaka była piosen- piosenka? Wszystko, co chcę mieć na święta, to mieć posprzątany dom.
Merry Christmas.
Kiedyś by taka przeróbka była.
Jeden chce mieć, jeden chce mieć klocki Lego, drugi chce mieć grę. Trzeci chce mieć coś tam.
Czwarty wpierdol... Znaczy ten nic, nic, nic. Nie, nic.
On matki tak było. O.
Dobra, czekaj. O, o, o tutaj!
Ty, teraz jest najtrudniejsze.
O, ale ich turbo... Ty, oni tutaj, kurde, pączki wpierdzielali chyba, bo takich tu dużo, czekaj, nie? Nie tu tą helkę głupią. No i co z, ty z tą helką, kurde, wypierniczać głupi.
Łe, urwałem znak spoilerem.
Czekaj.
Świetne. A poza odcinkiem musimy trochę zadań sobie zrobić, bo mam mało kasy.
Czekaj, ja, ja dużo gram w G T A Online. A, patrzcie, jaki piękny wyskok.
Czekaj, gdzie tu można wyje... Ja, o, baby potrąciłem.
Pyk! Jak to nieudany skok kaskaderski? Co to to?
E, pod butem potrąciłem babę, no świetnie.
Udany. Pod butem potrąciłem babę. <laughs> Jak to brzmi? Pod butem potrąciłem babę. Nie. Nie, jakie to złe. Hmm. Dobra, dawaj lecimy na ten molo, tak jak mówię, i tam... O, kurde. Uważaj, bo oni kolczatki rozstawiają, z tego co pamiętam.
Pierdyle.
Patrz, mnie nie dogonisz, ja mam najlepszy samochód, patrz.
Cisnę. No i wywalił w niego teraz mówiłem. O, skako.
Patrz, patrz jaki ja drive mi cię jestem, pa, widzisz mnie? Patrz, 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 widzisz mnie?
<laughs> Ale drive. Ja cisnę ze samochodami.
Czekaj. O.
No, lepiej!
Aaaa! Kurde, ale się drze tak głupio.
Nie wiedziałem, że tu skręcać trzeba, zapomniałem.
Przepraszam. Nie wiesz, jak się na molo jedzie? Co ty pierwszy raz w G T A grasz? Kurde.
Łeee!
Czyli ty nie jesteś taki doświadczony.
Wyrzuciło mnie na trawę.
Dobra, lecimy tu. Właśnie, bo tam Rockstar tutaj dał prezenty jakieś fajne, to trzeba z nich korzystać teraz. Czekaj, gdzie to te ludzie te? Ej, nie ma ludzi na molo, co się stało?
Walimy z nich z rakietnicy.
Gdzie, gdzie są ludzie? Halo? Ej, nie ma ludzi. <laughs>
Ło, przyjechałem. Nie ma. Dawaj, walimy w nich rakietami.
Ej, o jest! Typiara jakaś jest, czekaj.
Walimy rakietami w nich, dawaj. Cium.
Dobra, czekaj.
Ja nie mam tej namierzającej, dupa.
O! Ja wiem, co dostaliśmy, czekaj. Tylko ja muszę tutaj zrobić taką jedną rzecz. Proszę pani. Wszystkiego najlepszego z... z... Wesołych świąt! Tak. Dobrze. Wesołych świąt, kurde. Tak.
No ja zaraz zgubię gliny, żeby mnie ino nie zauważył Helek.
<laughs> Ty. Właśnie, bo jest Wigilia, a za tydzień będzie nowy rok. I wiesz, co nam tutaj Rockstar dał? Czekaj, patrz, co nam dał, patrz to, patrz.
I gonią mnie.
Patrz. Ej, nie wiedziałem, że strzelanie fajerwerkami jest karalne ogólnie. Co tu? Pa, helkę fajerwerkami rzucam, to jest.
Hm.
Ja wiem co. Y, tym.
Patrz.
Koktajlem Mołotowa.
O, zarąbiste, to jest też fajne. Patrzcie, nowy rok już świętujemy.
O!
G T A, co jest?
Dobra, w dupę uciekam stąd.
Okej.
Strzała!
Wyjazd.
Ja nie mam rakietnicy. Trudno.
Przykre.
Ja objeżdżam ich od drugiej strony.
Czekaj, to helkę kurde próbuję zdjąć, ale... Aha, ona się prawie tam rozwaliła.
Łe!
Co tu się...
Wiesz czym?
Jak to się rozpaliło?
E, pamiętasz te bronie, co my sobie kupiliśmy?
A!
Te atomizery?
Ej! Bo tak jakby śnieg tutaj jest, zobacz co się stało. Chodź tu. Patrz, patrz.
Czekaj, a, atomizery!
Patrz! Nie wiedziałem, że śnieg się może palić.
Ej!
Patrz.
My mamy atomizery, pamiętasz?
Wiem, wiem. Dawaj, nimi strzelamy. O kurde. Ale strzelamy. Co jest z moją postacią? Dawaj, walimy do policji. Wesołych świąt! Trzeba było w domu siedzieć, Kevina oglądać, a nie kurde na służbę jaką.
Wesołych!
Do, do Kevina trzeba było oglądać.
Ty no.
Co to ma w ogóle znaczyć?
Cepy.
Wypierniczać to. Kevina trzeba było oglądać. Kurde. Albo co, co jeszcze w sumie takiego Wigilię leci?
E, Helka, Helka.
Nie wiem. Co ja tu helkę zdejmę, kurde.
Łe.
To z tą helką w ogóle. Halo, co, co to, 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 to ma znaczyć w ogóle?
Strzelasz we mnie, ty cepie.
Co? Ja nie strzelam. Kurde.
Nie ty.
Czekaj, bo tu kurde jakiś samochód.
Helkę, Helkę, zdej, bierz rakietę.
Dawaj. Nie, my to... to... Bo! <laughs> Co rzucił, ty nie dorzucisz tak. <laughs> Fajerwerkami próbuję. Ja najpierw tymi robiłem, teraz on. Dawaj, fajerwerki, przecież nowy rok będzie zaraz.
No, co te głupie cepy robią?
Dawaj. Nowy rok!
No, <laughs> nie mogę trafić.
Ledwo Wigilia, święta, teraz nowy rok będzie. Tak jest.
O, ale ja...
Oj, sorry.
Zabiłeś mnie, cepie, ty głupi.
Sorry, nie chciałem. Dobra. Okej. Także myślę, że to by było wszystko w dzisiejszym odcinku.
Kocham to.
Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie, tak jak mówię, łapę w górę i miłej Wigilii wam życzę i miłej, miłego posiłku e, wam życzę.
Samochód mi się pali. Ja pierdyle.
Prawie wybuch przy mnie, co jest, kurde, wybuch przy mnie, prawie.
Dzięki.
Dobra, czekaj, ja jeszcze rozprawię się z nim, czekaj, kurde.
Samochód mi się pali.
Jeszcze rozprawię.
Samochód mi wybuchnie! Kurde!
Biedny samochód. <laughs> Fajerwerk, o, ale śmieszne. Czekaj, jeszcze strącę to helkę głupią.
<laughs> O, o, o.
No nie, no czemu się strącić nie da? Ej, no ja nie, nie rozumiem G T A. G T A jest takie głupie. Zobacz, śnieg się normalnie pali, przecież to nie powinno się palić. Ja rozumiem, no dwie sekundy, ale nie kurde pięć lat, no. Kto widział, żeby się śnieg palił, no naprawdę. Czy to i tak jest nałożona tekstura tylko. I w końcu się udało mi, dobrze.
To, to niby tu jest drewno pod spodem, także co się dziwisz, że to się pali.
No niby tak, ale wiesz, no wraz jest śnieg, więc nie powinno.
Pierdylaj mi.
Co prawda tego śniegu to jest tyle, co kot napłakał, ale jest.
O, zginął.
Zabijam policjantów.
Jak tu się pali, pa! Jak tu się pali? Ja cię nie mogę. Szkoda, że tego nie widzisz. Jak tu się pali.
Dobra, bierę samochód policyjny i zwiewamy.
Dobra, tak jak mówię, dziękuję wam za oglądanie. To było wszystko. Jeżeli taki odcineczek specjalny wam się spodobał, no to zostawcie łapę w górę. E, I co? Myślę, że to było, tak jak mówię, wszystko. <laughs> Fajnie, że się powtarzam. Czemu ty do, wo-, do wody wpadł?
O!
Nie mogę, chłopak. Więc tak jak mówię, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej G T A. Taki powrót G T A na kanał. Legendarny. E, więc co? Trzymajcie się już do następnego niebawem. Tak, myślę, że, że, że tak.
Nie ma. Żegnam.
Czekaj. Czy zanim zakończymy? A, ty zdechłeś, tak?
Nie, ja tu.
A, kurde, dobra, trudno.